Dzień dobry, Karszep ze mną na Nimo.
No.
I jeszcze tam gdzieś jest Etaloj, ale go aktualnie nie ma, bo coś poszedł. Kurwa. Co się stało?
Jammer.
Dobra, chuj, to nie ma sensu, bo zobacz, ile ich jest zaalarmowanych.
Zawał.
Znowu ci wykryli?
Nie trzeba było.
A może jednak?
I idę tam.
Nie, to jest żart. To jest żart. Że gard!
To nic się nie stanie.
Gard! Gard za tobą, gard!
Wystrzelił od razu. Daliby się radę to na EMC-kach zraszować, ci powiem. Weźmy EMC-ki we dwóch i raszujemy do środka.
Ale to się nie da tak zraszować. Wierz mi.
Nie rady.
To...
Oj. To nie ja.
Co się stało?
Dobra, jestem. Teraz jeszcze tylko muszę zjeść.
A co tam przeżyłeś w
Nie damy rady.
To chyba przez ten zły komputer, wiesz?
ogóle?
Jajeczniczkę.
Czeski?